Trawy pampasowe to szalenie ozdobne rośliny, które są moimi ulubionymi trawami ozdobnymi. Nie ma absolutnie żadnej konkurencji moim zdaniem dla tych traw. Tyle, że one sprawiają czasami problem w uprawie w naszym kraju, chociaż mnie się jeszcze nigdy nie zdarzyło, żeby trawy pampasowe, o ile dobrałem oczywiście dobre odmiany, żeby one robiły mi jakiś problem, coś pod górkę. No oczywiście jeśli kiedyś tam piętnaście lat temu kupiłem nieodpowiednie odmiany, bo innych nie było, no to te albo nie kwitły, albo po prostu po zimie wyglądały tak sobie. No ale co zrobić właśnie, żeby jeśli nie mamy pewności, że, że trawa da radę w naszym ogrodzie, to co wtedy robimy? No, najlepiej jest taką trawę przed zapowiadanym dużym ochłodzeniem, przed dużym mrozem związać w snopek. W tym celu przygotowałem sobie takie oto gumy oraz tutaj rękawiczki, ponieważ rękawiczki są niezbędne, ponieważ trawa pampasowa ma takie bardzo ostre liście i one ma, mogą nam pociąć, nawet nie mogą, ale na pewno potną nam skórę. Zatem dla bezpieczeństwa powinniśmy właśnie używać rękawic ochronnych. No i w zależności od naszego wyboru to możemy użyć właśnie takie, e, takie do, gumy do związywania, albo może to być po prostu zwykły sznurek, w zależności od tego, co mamy pod ręką. Ja osobiście nigdy nie ścinam tych kwiatostanów traw pampasowych, bo one stanowią dużą ochronę, dużą ozdobę ogrodu. No i tak naprawdę są na tej roślinie jeszcze przynajmniej do maja, czerwca nawet. Chociaż w kwietniu to raczej już tych walorów dekoracyjnych ta trawa za bardzo nie ma, więc wtedy też te kwiatostany możemy śmiało wyciąć. Ale do rzeczy. Tutaj widzicie te rozpierzchłe liście, które należy po prostu w tym momencie związać. Trawa pampasowa po związaniu wygląda mniej więcej tak. To znaczy tym sznurkiem albo gumą po prostu zwijamy całość, najmocniej tylko jak się da, po to, aby ta woda opadowa, czy to deszcz, czy śnieg, nie dostawała się do wnętrza rośliny, do serca rośliny, bo wtedy mogłoby się zdarzyć, że trawa pampasowa może nam zagnić. No nie jest to oczywiście jakaś, mm, jakaś konieczność, że ona nam zagnije, ale może się tak zdarzyć, dlatego też często mamy problem w Polsce z uprawą tej trawy. Ja w zależności od tego, czy zdążę, czy mi się chce, to albo trawy pampasowe u siebie związuję, albo też nie. W zależności od odmiany. No to jest odmiana Citaro, jedna z najbardziej odpornych, najlepszych odmian, więc ona bez tego zawinięcia i tak by sobie poradziła u mnie, bo to już jest taka sześcioletnia sadzonka, więc ona już jest dobrze ukorzeniona. No i też się zaaklimatyzowała tutaj do ogrodu, więc ta mrozoodporność pewnie też jest znacznie już większa. Ale dla bezpieczeństwa, gdyby się ktoś pytał, po co ja to robię, albo po co polecam, żeby to robić, a no właśnie po to, żebyśmy czuli się bezpiecznie, że dana sadzonka nam nie wypadnie zimą, czy też nie mamy pewności, jak akurat u nas w ogrodzie taka trawa się sprawdzi. Więc tak profilaktycznie nic nam nie zaszkodzi, jeśli zwiążemy taką trawę pampasową. No i dodatkowo też, zwłaszcza tutaj im bliżej korzeni, to możemy tutaj tę część okryć chociażby agrowłókniną lub też kartonem, takim rozerwanym kartonem, bo to też na pewno zapewni tej trawie lepszy status w przezimowaniu. Więc jeśli mamy gdzieś pod ręką jeszcze agrowłókninę, agrowłókninę, no to możemy śmiało tutaj rozwinąć ją wokół tej rośliny, ale głównie właśnie w tej dolnej części tutaj, ale już tutaj u góry nie ma sensu, bo tak i ta część zostanie wiosną ścięta. A ścinamy trawę pampasową przynajmniej o połowę. To wszystko od nas oczywiście będzie zależało i od stanu, od kondycji rośliny po zimie. Do którego momentu najbardziej nam przemarznie, to do tego możemy ją ścinać. No są oczywiście osoby, które ścinają, ścinają ją do gruntu. Ja tego osobiście nie praktykuję, ale jeśli tak zrobicie, no to też tragedii nie będzie, choć roślina wydaje mi się, że może być troszkę bardziej osłabiona i nie będzie skłonna wypuszczać aż takiej liczby kwiatostanów, jak chociażby tutaj. A jest ich na tym egzemplarzu dwadzieścia, chyba, chyba siedem w sumie w tej jesieni się ukazało już na tej odmianie. No i cały czas ona zdobi ogród. Ale oczywiście to wiązanie dopiero robimy tej trawy, jeśli już taka zima będzie zapowiadana bardzo taka już trwała, więc wcześniej raczej tego nie róbmy, bo niech ta trawa jeszcze wygląda w ogrodzie najdłużej, tak jak, jak najbardziej naturalnie i jak najdłużej, żeby cieszyła nasze oczy. A dodatkowo jeszcze, jeśli mamy niskie temperatury w ogrodzie, długotrwałe, to możemy pod roślinę podsypać trochę śniegu, o ile oczywiście go w ogrodzie mamy. On dodatkowo też zabezpieczy korzenie trawy pampasowej, zwłaszcza jeśli jest to młoda sadzonka, bo im młodsze rośliny, to tym bardziej należy zadbać o to, aby one przezimowały w takim stanie dobrym do wiosny i miały właśnie warunki ku temu, żeby dobrze przezimować. Czyli musimy po prostu zwrócić uwagę i zadbać o te trawy pampasowe.
I na sam koniec jeszcze, żeby nie było, że nie pokazałem, tak powinna wyglądać prawidłowo zabezpieczona trawa pampasowa agrowłókniną od spodu. Ja tego osobiście u siebie nie praktykuję, nigdy te-, tego nie robiłem, no ale żebyście wiedzieli, jeśli macie taką ochotę na spróbowanie tego, tej czynności, jak to należy robić.